Ja przyniosłem puzzle.
Puzzle. A co dzisiaj sobie wybrałeś?
Wybrałem sobie o takiego tira i kauczuka.
Okej.
Odbijającego się fajnie.
Dzień rzeczywiście wyjątkowy. Spotykamy się w tym wyjątkowym również miejscu, Szkoła Podstawowa numer sześćdziesiąt trzy w samym centrum Szczecina. Zapraszamy dzisiaj najmłodszych, klasy jeden trzy, do wspólnej zabawy, do wspólnej y, nauki. Y, I jak mniej po prostu śmiecić. Nie wyrzucajmy zabawek, wymieńmy się nimi. Mamy takie jakby dwa y, główne punkty programu. To jest właśnie spotkanie edukacyjne. Tutaj jesteśmy w sali gimnastycznej, jesteśmy przygotowani do tego, żeby powiedzieć dzieciakom, czym EcoGenerator się zajmuje, jak mniej odpadów produkować. A druga część najprzyjemniejsza, czyli wymiana zabawek. To, na co wszystkie dzieciaki dzisiaj chyba czekają. Co tutaj mamy? To jest, co to jest, kolego?
Torba.
Torba. A ta torba jest z czego zrobiona?
Z papieru.
Z papieru. Czyli gdzie byś tę torbę wyrzucił?
Papieru.
Do papieru, pewnie. Ale posłuchaj, jeszcze jest jedna ważna rzecz. Jak ta torba nie jest popsuta, a nie jest pobrudzona, to można ją dalej wykorzystywać.
Co ty przyniosłaś dzisiaj na wymianę?
Popitam i zabawkę.
A co sobie wybrałaś? Co ci się spodobało?
Taką torebkę i rolki.
Rolki przymierzasz teraz?
Tak.
Sprawdzamy, sprawdzamy.
Tak, tak.
Pasują? Miałaś wcześniej rolki, czy nie?
W Ukrainie miałam.
E, a umiesz dobrze na nich jeździć?
Tak.
To powiedz nam jeszcze, jak one wyglądają.
Są różowe i fioletowe.
Super. Niech się super jeździ.
Pomysł wymiany zabawkami po raz pierwszy, działania ze szczecińskim EcoGeneratorem już były, bo nasze dzieci odwiedzają i uczą się bardzo dużo, ale ten pomysł, żebyśmy tu w Szczecinie, na naszej, w naszej placówce wymieniali się zabawkami, pierwszy raz. Zabawek jest ogrom. Nawet zastanawiamy się, czy uda nam się w ogóle je wszystkie pokazać, wyeksponować, bo jest ich naprawdę mnóstwo. Duże zainteresowanie klas starszych, bo mówią, że zalegają zabawki, w ogóle się tym nie bawią. I oni nawet zdają sobie sprawę, że być może wymiana dla nich nie będzie atrakcyjna, to bo są w takim wieku, że być może nie zabawka, ale wiedzą też, że jeśli mogą pomóc komuś, a mamy takie założenie, że do innych dzieci potrzebujących pójdą wszystkie zabawki, które nam zostaną ewentualnie. Musimy sobie zdawać sprawę, że ekologia jest z nami przez cały czas. To ani jedna, ani dwie, ani pięć akcji niczego nie zmienił, jeżeli to nie będzie powtarzalne i nie będzie przez cały czas. Więc my ogromny nacisk kładziemy na tą ekologię tutaj.
Ja przyniosłem z domu yy, grzybobranie, różne tam rzeczy, nie pamiętam jakie, ale dziewięć żetonów dostałem.
Dziewięć żetonów aż. Grę, tak? Dziubobranie to taka gra. A co sobie wybierzesz z tych rzeczy dzisiaj?
Nie mam pomysłu, jeszcze się zastanawiam.